Jezu, jakie to jest wygodne. Ja tu zostaję na noc.
No jestem gruby.
Nie jesteś.
No ale byłem chudszy.
Byłeś.
Super. Ale przynajmniej film był spoko. Mówiłem ci, że takie seanse to jest dobry pomysł. Trzeba dbać o higienę pracy.
No, ale patrz, jak się nie zmusisz do odpoczynku, to ci tak całe życie może ulecieć. Dobrze, że mnie namówiłeś.
Czy psika?
A daj. To kiedy mówiłeś, Anna wraca?
Za tydzień. Jest na turnusie wyrównawczym.
Nie, to tego to ja już kompletnie nie jestem w stanie zrozumieć.
No, że przez to, że ona podróżuje w czasie i ciągle ratuje tę czasoprzestrzeń, to automatycznie przeżywa więcej dni niż ja. Więc żeby dalej pozostać w tym samym wieku i żeby rodziny mogły ze sobą normalnie żyć, to Robert Stuby organizuje takie turnusy, które równoważą czas.
To ja jednak wolę wampiry. To jest proste. Kołek, srebro, czosnek.
No, <laughs> tak. Ty to najbardziej możesz się wypowiadać w tym temacie, nie, Szymonku? Wampiry to twoja specjalność. Na śniadanie je zjadasz.
Ja cię przepraszam najmocniej, ale to dzięki mnie to ty w ogóle jakiekolwiek śniadania możesz zjadać, bo to dzięki mnie pieniądze za pokonane wampiry trafiają na twoje konto.
Już, dobrze, już, bo się spocisz. Oglądamy coś jeszcze?
A co tam masz?
Panie, czego ja nie mam. Mrówkożer 3, Domy 2, Szalone podróże doktora Robota. O nie. Chowaj się!
Co to było?
Nowe hobby mojej żony.
Anka kolekcjonuje dinozaury?
O nie. Rok temu wymyśliła sobie, żeby nie zbierać potwory.
Co? Po co ktoś miałby zbierać potwory?
Bo podobno są strasznie słodkie.
I są słodkie?
Oczywiście, że nie są słodkie, to są krwiożercze bestie, rozumiesz?
Jezus Maria, i trzymacie je w domu?
Tak. Zrobiła sobie portal pod kanapą w pokoju gościnnym i trzyma tam jakieś klatki i szkatułki. Ja już mam tego po dziurki w nosie, Szymon. Co chwilę się jakiś uwalnia i próbuje nas zjeść. Tak się nie da żyć!
Trzymacie w domu potwory i nie pomyślałeś sobie, że warto mi o tym powiedzieć, zanim tu przyszedłem?
Cicho.
Mumia! Mumia!
Przywiozłem z Egiptu 2 miesiące temu.
Wtedy jak byliście na urlopie?
Aha. Swoją drogą, jakbyś jechał na wakacje, to polecam starożytny Egipt. Rewelacja.
O czym ty mówisz, stary? Przecież my tu dzisiaj zginiemy, to jest koniec, rozumiesz? Mi się to 2 dni temu śniło, a mi się zawsze sprawdza. To zrób coś w końcu!
No ale ja nie mam pojęcia co!
To przecież na co dzień walczysz z wampirami?
No właśnie, z wampirami nie znam się na potworach. Muszę zadzwonić do Anki, podaj mi telefon, leży na stole.
No to chyba cię pogięło, że ja tam teraz wyjdę.
No przecież masz bliżej, podaj mi ten telefon!
Nie ma mowy. Ta kanapa mnie teraz idealnie chroni, nie ma sensu tego zmieniać.
Szymon!
Co, Szymon? Ty myślisz, że ja zostałem księgowym, bo mi się nie udało w życiu i nie przyjęli mi do szkoły łowców wampirów? Ja jestem księgowym, bo tak chciałem. Ja nie przechodzę na czerwonym świetle, bo się boję konsekwencji, rozumiesz?
To pomyśl, jakie będą konsekwencje, jak mi zaraz nie podasz tego telefonu!
Ja tam nie idę!
Zwariuję zaraz! Idę.
Skarbie, 1000 razy ci mówiłam, żebyś do mnie nie dzwonił, bo możesz rozregulować naciągacze czasu i będę musiała tu siedzieć kolejny tydzień.
Twoja durna mumia się uwolniła!
Ona nie jest durna, to jest poważny faraon Tomek.
Faraon Tomek?
Zamknij się.
Do kogo to było?
Do Szymona.
O, cześć Szymon, hej!
Hej, hej!
Anka, błagam cię, co ja mam teraz zrobić?
Przede wszystkim to dlaczego ty wchodziłeś do pokoju gościnnego? Specjalnie zanim wyjeżdżałam, zamknęłam drzwi i zabezpieczyłam.
No właśnie, nie wchodziłem tam, wyłamał drzwi.
A no widzisz, no to niedobrze, to znaczy, że ta klątwa przestała działać.
Klątwa?
Jaka klątwa!
Hanka, on nas zaraz zje!
Nie zje was, co najwyżej pożywi się waszymi siłami życiowymi, żeby zregenerować swoje ciało i przywołać plagi egipskie. Tylko Tomek, pod żadnym pozorem nie dajcie się pocałować.
Spoko, i tak nie jest w moim typie. Jak go pokonać?
Dobra, obok mojego fotela na półce, tam przy książkach, leży amulet Inhopototeba. Przyłóż mu do czoła, to on znowu zapadnie w sen.
A nie da się tego zrobić jakoś na odległość? Można go nim rzucić, żeby uniknąć bezpośredniej konfrontacji?
Tomek.
Nie, mam tego dosyć, człowieku. Ja potrzebuję wakacji, ja się muszę zrelaksować w końcu.
No to ja mam chyba dobrą opcję. Ja znam taką panią.
Szymon, ja mam żonę, człowieku, przestań, proszę.
Nie taką panią, tylko specjalistkę od Ares Meres.
ASMR?
No, dokładnie właśnie. To jest taka nowa technika, że poprzez szepty i tam inne bajery się relaksujesz. Wiesz, zakładasz słuchawki, kładziesz się na kanapie i tyle. Ja jeszcze nigdy z tego nie korzystałem, ale myślę, że po dzisiejszym seansie, no to my nie mamy wyboru.
Dzwoń do niej.